Cześć, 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 cześć. Siemaneczko, moi drodzy. Witam uprzejmie, kłaniam się w pas. Co tam u was słychać? Wszystko w porządku? Mam nadzieję, że tak, mam nadzieję, że tak, że wszystko dobrze. Moi drodzy, długa droga do domu. Cały czas wykonuję ten event. Jestem już na trzeciej stronie. Ostatnio zakończyłem stronę drugą. Wybrałem broń szturmową, mimo że wcześniej nie wiedziałem, że to jest broń szturmowa. Teraz mam zadanie wysyłanie stroju. Będę musiał przeszukać restaurację, plac budowy oraz park. Teoretycznie wszystkie te trzy rzeczy mogą wystąpić w mieście, aczkolwiek nie zawsze tak jest. O ile park i restauracja jestem dość pewny, że będzie, o tyle plac budowy bywa różnie. Plac budowy najczęściej bywa jednak w przemysłowych parcelach. Także zobaczymy, czy mi się uda, czy mi się nie uda. Misję, którą wybrałem, to jest zlikwiduj i zbierz. To jest tam 100 chyba 20 któryś poziom, czy 130 któryś. Pierwszy raz robię tą misję, nie wiem, o co chodzi. Chyba chodzi o jakieś zabijanie, no jest celownik, ale nie wiem. Zobaczymy. Pierwszy raz robię tą misję. Wiem, że aktualizacja, która wprowadziła tego typu misję, była już dość dawno temu, ale jakoś nie miałem na to czasu. Wyląduj w biegu. Masz 10 minut do ewakuacji. Rozwalić burzowe pokraki. Zlikwiduj jak najwięcej. Bierz próbki, musimy dowiedzieć się więcej na temat wrogów. Okej, dobra. No czyli strzelanie, tak myślałem, że to jest strzelanie. Teraz tak sobie przypominam, że być może raz na live'ie ktoś wybrał taką misję.
Mamy szansę uderzyć w nadciągającą hordę. Przygotuj się do walki.
I być może to robiłem.
Mamy 10 minut, żeby załatwić tyle pustaków, ile się da.
Tak czy inaczej nie pamiętam.
Jeżeli rozwalisz ich wystarczająco dużo, wygramy. A jeśli nie, no to nie. Nie zapomnij zbierać próbek pustaków i mgielnych potworów.
Próbki pustaków i mgielnych potworów. Dobra, wszedłem wysoko. No, placu budowy nie widzę.
Uderz mocno, uderz szybko, czas zasiać strach w sercu hordy.
Chyba że tam.
Pamiętaj, zbliża się burza, więc miej oko na mapę.
Aczkolwiek nie jestem pewny. Park. Nie wiem, czy to będzie park.
Nasze cele zostały zaktualizowane. Potwory włóczą się dosłownie wszędzie, ale skup się na obozach.
No nie jestem zachwycony, szczerze mówiąc, z tego miasta, jeśli mam być szczery, moi drodzy. Tak, nie widzę tutaj rzeczy, które mogą mi zapewnić wykonanie misji.
Niemożliwe. Łapcie pokraki!
Dobra, zlikwiduj wrogów. 63 na 200, zbierz próbki 5 na 30. Okej, może damy radę. Może damy radę. No to nie jest chyba plac budowy, to jest raczej plac zburzenia.
Odsuń się! Zaraz będzie boom!
Zadanie dodatkowe wykonane. Gratulacje, drużyno.
Dajcie mi próbkę. Poproszę kolejną próbkę. I musiałbym się skupić, żeby znaleźć chociaż restaurację. Bo jestem na misji i tak mi się wydaje, że ja tutaj niewiele zaliczę. Nie, znaczy w sensie takim, że nie widziałem placu budowy, nie widziałem parku, a byłem pewny, że park będzie. Zobaczę, może to jest plac budowy, chociaż też no nie wygląda mi na plac budowy. Aczkolwiek, kto wie, może chociaż plac budowy?
To chyba tutaj.
A, jednak tak, dobra.
Denis? Tutaj zakopiemy strój. Pokaż to miejsce synowi.
Jeszcze się nie urodził.
Jak już się urodzi, pokaż mu, gdzie szukać.
Dobra.
Nic sobie nie zaznaczasz. Czemu nic sobie nie zaznaczasz? Denis, człowieku, no jak mu tego nie pokażesz, to zginiesz.
Okej, czyli zaraz jak się urodzi, mam go tu przyprowadzić.
Nie! Jak już będzie rozumiał mowę i miał poczucie stałości przedmiotów i tak dalej, no.
Dobra, zrobię to.
Myślałem, że to jest restauracja, dlatego zszedłem stamtąd. Ale okazuje się, że nie. No mam nadzieję, że jeszcze restaurację znajdę. No na park nie liczę, aczkolwiek restaurację może uda mi się znaleźć. Potworki 203 na 250. To jest restauracja, nie, to raczej hotel. Część już mam zadania, no. Umówmy się.
Restauracja mi jeszcze potrzebna. Dobrze by było ją znaleźć. Chociaż teraz, nawet gdybym już nie znalazł restauracji, w zasadzie to nawet nie muszę się spieszyć, bo i tak będę musiał park znaleźć. No, park na 100% znajdę. Park znajdę na 100% w tej. W strefie przemysłowej. A jeśli park znajdę w strefie przemysłowej, to tam też są restauracje i to dużo, takie mini barki. Jestem zawiedziony miastem, muszę wam powiedzieć szczerze. Jestem zawiedziony miastem. Tak nie do końca skupiam się na tej misji zabijania stworków. I tak wiem, że ją zaliczymy, bo to jest 5 minut na tam 30 stworków, to w ogóle z palcem w nosie damy radę. Ale no nie widzę, nie widzę, nie widzę tej, nie widzę restauracji. Misję trzeba będzie zrobić na 2.
Zostało 5 minut. Burza się zbliża.
A, to 205, a 300, aha, okej, bo te stworki się zwiększają, czyli misję mamy już zaliczoną, natomiast możemy zdobyć jakby większą gwiazdkę. To już mały pikuś. Mały pikuś, małe piwo. Wszystko małe. Ten mój LKM to należałoby wymienić.
No dobra.
Dobrze, to jest LKM na naturę. To zróbmy LKM drugi na naturę również. Okej, dobrze. Moi drodzy, ja tu przyszedłem z nastawieniem, że uda mi się na pewno zrobić wszystko, czyli znaleźć restaurację, park i może budowlę, znaczy strefę jakby budowlaną, a tutaj nie znalazłem ani restauracji, ani parku, a znalazłem tylko to, co byłem najmniej pewny, czyli plac budowy. Plac budowy, przepraszam. Elegancko. Ale tak to już jest. W Fortnite'ciku naszym nieprzewidywanym, nieprzewidywalnym.
Kończmy już to, proszę Państwa. Ja chcę iść na kolejną misję, czyli na ten. Na moi drodzy, co na co chcę iść? Na strefę podmiejską. Gdyż w strefie podmiejskiej na 100% znajdę restaurację i park. I to nawet nie jedną restaurację i nie jeden park. Może podfarmię trochę cegły, co? 2 minuty zostały. Delikatnie cegły. Na pewno mi się przyda na kolejnej misji. Tam niech chłopaki się biją. Misję i tak mamy zaliczoną, a materiały mi się przydadzą. Zdecydowanie. Najbardziej to oczywiście cegła, no ale wszystko mi się przyda. Nie będę miał cegły, to zbuduję z czegoś innego. Tu mamy jakiś duży ten kamiuszczyk. Wrzuciłem wieżyczkę, niech tam sobie działa. A z racji tego, że nie mam tutaj już materiałów, no to postrzelam. Na sam koniec. Minuta z kawałkiem została. Gdzie są stworki? Czemu do nas nie przychodzą? Boją się nas? Proszę bardzo, 10 stworków nam brakuje do pełni szczęścia i zdobędziemy złotą gwiazdkę, ale może być ciężko, może być ciężko. Chociaż tam coś znaleźli. Czy się uda, czy się nie uda? Oto jest pytanie. I zaraz poznamy na nie odpowiedź. Udało się, a teraz już nawet do 500 chcą, żebyśmy doszli. Oj, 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 no to do 500 to już nie dojdziemy. 3 sekundy, 2, 1, dziękuję bardzo.
Tu robi się zbyt niebezpiecznie.
No,
Muszę cię Stąd zabrać.
Misji straconą misją nie mogę tego nazwać, aczkolwiek liczyłem na więcej. Liczyłem na więcej. No ale cóż. Bierzemy to, co jest. Ważne, że strefa budowlana została znaleziona. Ona mi tak naprawdę najwięcej, tak naprawdę... Jak mam misję, to jest taka misja na Widolce. Znajdź tam strefy budowlane, chyba 3 czy 4 trzeba znaleźć, czy tam 2, żeby dostać 50 widolcy, taka misja dzienna. To nie zawsze jak wchodzę na miasto, znaczy rzadko jak wchodzę na miasto i nie zawsze jak wchodzę na strefę przemysłową, to znajduję te strefy budowlane. A tutaj się udało w mieście, no dobrze. Nie przejrzałem tak dokładnie wszystkich budynków, być może jakaś restauracja była, ale z racji tego, że i tak nie widziałem parku, więc ten park znajdę za chwilkę, już w kolejnym odcinku oczywiście, ale za chwilkę, bo zaraz odpalę misję na przedmieściach, no i tam na pewno będzie park, to na 100% i na pewno będzie jakaś restauracja. Będziecie mogli się o tym oczywiście przekonać. Ja już biorę nagrody. Jestem połowicznie zadowolony, aczkolwiek nie jest źle. Dajcie znać, czy udało wam się za jednym razem tą misję zrobić, czy też nie. Zobaczymy. Ja tak czy inaczej 33,33% mam już za sobą. Przeszukaj plac budowy, przeszukany. Lecimy dalej. Wam dziękuję, dzięki, że byliście, że oglądaliście. Przypomnę jeszcze, że jeśli mielibyście ochotę wesprzeć mnie jako twórcę w Fortnite, to wystarczy, że wejdziecie w zakładkę sklep z przedmiotami, wesprzyj twórcę, wpiszecie kod OSTEX, potwierdzicie i już mnie wspieracie, nie ponosząc przy tym żadnych dodatkowych kosztów. No i cóż, papa, życzę wam miłego dnia, trzymajcie się moi drodzy, ciepluteńko.